Film przedstawia instruktaż składania ościeżnicy S piętnaście pięćdziesiąt cztery oraz S piętnaście siedemdziesiąt pięć. Rozpakowujemy wszystkie elementy ościeżnicy z opakowania fabrycznego. Zestaw montażowy jest dostosowany do typu ościeżnicy. Do montażu wymagany jest zestaw narzędzi widoczny na ekranie. Łączymy belkę poziomą z belkami pionowymi za pomocą wkrętów łączących. Czynności te powtarzamy dla drugiej strony. Montujemy uszczelkę w ościeżnicy. Przy montażu uszczelki należy zwrócić uwagę, aby zachować jej naturalną długość, aby nie nastąpiło jej naciąganie. Naciągnięcie uszczelki będzie skutkowało w późniejszym czasie szczelinami w narożnikach, ponieważ uszczelka powróci do swojej rzeczywistej długości. Uszczelkę docinamy, uwzględniając niewielki naddatek jej długości. Łączymy próg z belkami pionowymi ościeżnicy za pomocą wkrętów z wykorzystaniem przygotowanych fabrycznie otworów. Tak przygotowana ościeżnica jest gotowa do montażu drzwi.